Dzień dobry. Nazywam się Łukasz Żak i jestem prawnikiem specjalizującym się w zagadnieniach dotyczących zatrudnienia cudzoziemców, prawa pracy oraz delegowania pracowników w ramach transgranicznego świadczenia usług. Chciałbym zaprosić Państwa do zapoznania się z treścią szkolenia poświęconego właśnie tematyce zatrudnienia cudzoziemców. Obecnie wiele polskich firm boryka się z brakiem pracowników, zarówno tych niewykwalifikowanych, jak również posiadających specjalistyczne wykształcenie. Częściowym rozwiązaniem tego problemu jest zatrudnienie osób spoza naszej wschodniej granicy. Jak podają statystyki prowadzone przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, w 2018 roku wydano ponad 360 tysięcy zezwoleń na pracę i zarejestrowano prawie 1,5 miliona oświadczeń o powierzeniu pracy cudzoziemcowi. Wśród narodowości pracowników spoza Unii Europejskiej pracujących w Polsce dominują głównie obywatele Ukrainy, Białorusi, a także coraz częściej przedstawiciele bardziej odległych zakątków świata, jak na przykład Nepalu. Od kilku lat mamy do czynienia z dynamizacją tego procesu, co przekłada się również na rozwiązania prawne w tym zakresie. Kluczowe zmiany dotyczące procedury zatrudnienia cudzoziemców w Polsce miały miejsce w roku 2018. Wprowadzono w przepisach jeszcze wiele modyfikacji, jednak nie miały one aż tak spektakularnego wymiaru jak te z roku 2018. Mimo to złożoność oraz zakres nowych rozwiązań prawnych sprawiają, że wielu przedsiębiorców nadal ma problem z prawidłowym, a więc legalnym zatrudnieniem cudzoziemców. Podczas szkolenia przedstawię Państwu kluczowe zagadnienia związane z przedmiotową tematyką, m.in. zasady wjazdu oraz legalnego pobytu cudzoziemców na terenie Polski. Poruszymy tu takie kwestie jak mały ruch graniczny, ruch bezwizowy, ruch wizowy oraz prawo pobytu w określonym celu na terytorium Polski. Zasady legalnego podejmowania pracy przez cudzoziemców w Polsce. W tym zakresie przedstawię Państwu dokumenty uprawniające cudzoziemca do legalnej pracy, m.in. oświadczenie o powierzeniu pracy, zezwolenie na pracę, zezwolenie na pobyt i pracę, czy zezwolenie na pracę sezonową. W dalszej kolejności omówię również aspekty podatkowe przy zatrudnieniu cudzoziemców, ubezpieczenie społeczne i zdrowotne cudzoziemców oraz skutki nielegalnego zatrudnienia cudzoziemców. Mam nadzieję, że szeroki zakres merytoryczny szkolenia pozwoli Państwu na uporządkowanie wiedzy oraz uzupełnienie niezbędnych informacji w tym zakresie. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z jego treścią.